Dzisiaj popatrzymy sobie na rynek złota i zobaczymy, jak kształtują się prognozy na dzień dzisiejszy dla kontraktów o późniejszym terminie wygasania, czyli nie cena spot, na której zazwyczaj pracujemy, tylko już właśnie kontrakty terminowe. I na stronie, którą widzicie na ekranie, to nie jest żadna współpraca, to jest po prostu narzędzie, z którego korzystam. Możemy zobaczyć, jak wyglądają ceny na poszczególnych kontraktach z datą wygasania, macie podaną w nawiasie. I to, co możemy zauważyć, to to, że już od kontraktów na dzień dzisiejszy, przy kontraktach na 2029 rok mamy ceny na koniec 2029 roku, cena kontraktu jest ponad 4900 ze szczytem na dzień dzisiejszy, czy jeżeli chcemy kupić kontrakt o długim terminie wygasania, na przykład na czerwiec 2031, musimy zapłacić za uncję złota wtedy w tym kontrakcie 4997,9 dolara. Tak więc widzimy, że perspektywa według rynku jest dalej prowzrostowa.